Miała być giełda rolno-spożywcza, a jak dotąd było sporo niewykorzystanego terenu inwestycyjnego, mówił prezes Regionalnego Funduszu Gospodarczego Piotr Grzybowski, podsumowując działania poprzedniego zarządu. Na szczęście od dziś to już przeszłość.
Najważniejsze jest to, że ten obszar, który został przeznaczony do tej inwestycji, jest zdecydowanie za duży. E, aż się prosi o to, żeby udostępnić taki teren inwestycyjny dla prywatnych przedsiębiorców, żeby wprowadzić te tereny bezpośrednio do specjalnej strefy ekonomicznej i nie tak jak kiedyś to robiono na podstawie jakichś listów intencyjnych, tylko na podstawie takich jasnych umów cywilnoprawnych, które pozwolą Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej na oferowanie terenów zarówno na północy Częstochowy, jak i w gminie Rędziny bezpośrednio inwestorom.
Prośby nie tyle zostały wysłuchane, co po prostu osiągnięto porozumienie pomiędzy miastem Częstochowa, Jurajskim Agro Fresh Parkiem, Regionalnym Funduszem Gospodarczym, a Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a to zdaniem jej prezesa może oznaczać tylko jedno.
Moim zdaniem ten sukces e, powinien się pojawić. Pytanie oczywiście o perspektywę czasową, to jest zawsze pytanie o przygotowanie terenu już konkretnie pod e, inwestycje, o jego status prawny, o jego infrastrukturę e, dostępną, chociażby, przepraszam, infrastrukturę e, energetyczną. To są pytania oczywiście dodatkowe, natomiast jak usłyszeliśmy dzisiaj, dziewięćdziesiąt procent tych terenów, które były dostępne w ramach e, naszych działań, działań strefowych, zostało zagospodarowanych, więc nie jest pytanie czy, jest pytanie o termin, czyli o kiedy.
Potencjalne nowe firmy, perspektywy rozwoju to jedno, a drugie to nowe miejsca pracy i szansa dla inwestorów i szansa dla miasta, które ponownie może oferować ciekawe pod względem inwestycyjnym tereny.
Nowa szansa na nowe inwestycje w Częstochowie, inwestycje objęte statusem specjalnej strefy ekonomicznej, a także inwestycje duże, bo mówimy o osiemdziesięciu pięciu hektarach gruntu, które są przedmiotem porozumienia. Zadeklarowaliśmy, że miasto Częstochowa razem z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną oraz ze spółką J A F, a także wspierani przez Regionalny Fundusz Gospodarczy, będziemy pracować nad tym, aby tutaj skomercjalizować te tereny, aby powstały tutaj miejsca pracy. Miejsca pracy jak najlepsze, takie, które dają szansę na rozwój, dają szansę na również dobrą pracę dla swoich pracowników. Znakomicie zlokalizowany teren przy węźle autostradowym, w jednym kawałku kilkadziesiąt hektarów gruntów. Na pewno wrócimy do ekstraklasy terenów inwestycyjnych w naszym kraju.
Przekaz płynący z wypowiedzi uczestników spotkania jest więc niezwykle pozytywny, tylko gdzie w tym wszystkim budowa giełdy rolno-spożywczej przez spółkę Jurajski Agro Fresh Park, której pomysł budowy powstał przed kilkoma laty i przez poprzednie władze nie został zrealizowany. Czyżby wszystko miało pozostać bez zmian?
W tej chwili jesteśmy na w zasadzie początku projektowania, mamy ustalone koncepcje i trwają te procedury związane z uzyskaniem odpowiednich decyzji. Zakładamy, że po wakacjach uzyskamy pozwolenie na budowę na nową lokalizację. No i w momencie, kiedy jeśli pojawią się jakiekolwiek konkursy, w których można byłoby startować, aby uzyskać dofinansowanie na tę inwestycję, to będziemy w tych konkursach brać udział, bo no niestety strona e, finansowania inwestycji nie jest do końca zakończona, jeśli chodzi o możliwości pokrycia kosztów, bo one są znaczne, dlatego też zdecydowaliśmy wspólnie z akcjonariuszami o podziale inwestycji na etapy. Będziemy realizować najpierw pierwszą halę handlową, później kolejną, drugą i kolejne trzecia i czwarte zostawione w tej chwili jako rezerwa inwestycyjna.